Witam. Ogniwo Eko Plus Plus 16 kW w mojej kotłowni. Na razie niezmiennie i chyba przez długi czas. Dzisiaj chciałbym kontynuować temat związany z spalaniem w trybie grupowym. Tryb grupowy w mojej ocenie jest dość ciekawy, ale bardzo wymagający i raczej dla doświadczonych i cierpliwych, że tak powiem, palaczy. Tutaj bardzo dziękuję wszystkim użytkownikom, którzy gdzieś tam w komentarzach czy poprzez inne formy komunikacji próbowali mi podpowiadać, czy podpowiadali i pomagali w ustawieniach kotła. Generalnie mogę dzisiaj podsumować trochę, że tak powiem, z udziałem własnej inwencji, własnych pomysłów, ustawienia w tym trybie. Pierwotnie tutaj zaproponowano mi, ażeby zmniejszyć generalnie moc kotła i pracować na nastawieniu 8 czy na nastawach 8 do 12 kW. Jednocześnie korygując nadmuch, siłę nadmuchu, po to, aby dopracować, że tak powiem, efekt spalania mojego opału, a jest nim karlik. Karlik raczej według mojej oceny jest trudnym opałem, ale trzeba przyznać, że raczej wysokoenergetycznym, bo jednak power i ciepełko z tego jest dość spore. I problem był taki, że ten opał, w efekcie jego spalania no, powstawał żużelek, nieduży, ale jednak powstawał. Praktycznie w ogóle nie było takiego popiołu lotnego. Generalnie nie wpływało to specjalnie na jakiś komfort używania tego kotła w żaden sposób, bo kocioł pracuje stabilnie, generalnie cała instalacja pracuje bardzo fajnie, super mi dogrzewa grzejniki, ciepłą wodę i tak dalej. No ale wracając do pomysłu, zaczęliśmy od <clears throat> zmniejszenia mocy kotła i zmniejszenia nadmuchu. Efekt był taki, że istotnie pojawiło się dużo więcej lotnego popiołu w szufladzie, natomiast niestety, ale pojawiło się bardzo dużo niedopalonego opału. Delikatnie zacząłem zwiększać nastawy dmuchawy w górę.
Polepszało się, ale niestety wracało do pierwotnych, jakby to powiedzieć, może nie tyle problemów, co pierwotnego efektu spalania, czyli znowu pojawiały się koksiki. Także było do wyboru albo mieć w popielniku więcej niedopalonego opału kosztem lepszego, że tak powiem, popiołu, bardziej lotnego, czy też mieć dobrze przepalony opał, prawie że w 100% i więcej tych żużelków. W efekcie kocioł pracował na 12 kW bardzo stabilnie, bardzo stabilnie. Jednym z pomysłów tutaj również było to, ażeby ograniczyć moc pompki na CWU, żeby wolniej szła woda i jeszcze dodatkowo przykręcić zawór na powrocie z CWU. Fajnie to wpłynęło na stabilność pracy kotła i generalnie temperaturę powrotu. Natomiast no, przyznaję szczerze, że wróciłem z powrotem do starych ustawień, ponieważ zbyt wolno dogrzewało boiler. Tutaj jeszcze zwrócę uwagę na to, że na podstawie komentarzy, które dostałem, też gdzieś mi tam zwrócono uwagę, ażeby zwiększyć temperaturę tego kotła i temperaturę powrotu, bo wcześniej jechałem być może stosunkowo nisko, 50-52 stopnie na kotle i tej temperatury powrotu również nie było zbyt dobrej. Teraz podwyższyłem to na 60 stopni i 50 stopni temperatura powrotu. Zgodnie z zaleceniem producenta odnośnie warunków gwarancji, które są opisane w DTR-ce. Generalnie niestety niezbyt dobrze mnie to satysfakcjonowało na tych 12 kW i obniżonej wartości dmuchawy. I tutaj we własnym zakresie dokonałem sobie korekty nastaw i palę teraz, czy testuję teraz zakres nastaw 12 kW do 16 kW. Takie są nastawy dmuchawy 37% dla 12 kW, czyli tej mocy minimalnej i maksymalnej mocy 16 kW 40% i 3 podania. Jaki jest efekt teraz tego spalania? Mogę to pokazać, bo wydaje mi się, że jest zadowalający. Obecnie szuflada, którą otworzę, Aczkolwiek może nie od szuflady zaczniemy, a od tego, co jest na palniku i jak to się pali. Palnik pali bardzo fajnie. Tu nie można nic powiedzieć, tylko że niespecjalnie coś tam widać w tym kotle. Kocioł generalnie jest czysty, lotny pyłek na jego obudowach i powiem tak, jest bardzo fajnie, bardzo fajnie. A czy mamy niedopalony opał, czy mamy żużel, zobaczymy w szufladzie. Akurat kocioł się pali, więc może wystąpić tryb podawania węgla. Mam nadzieję, że mi tam nic nie spadnie. Tak wygląda szuflada po jednej dobie palenia. Jest to znacznie mniej niż było, zero niedopalenia i praktycznie w ogóle spieków. Są takie, ale minimalne takie żużelki i być może widać dość dużo popiołu. Czyli jednak przy odpowiedniej korekcie tych nastaw, ręcznych nastaw w zasadzie, w tym trybie grupowym można z tego karlika wyciągnąć lepszy efekt w postaci popiołu. Na chwilę obecną jestem zadowolony, bardzo zadowolony, bo wszystko to pracuje stabilnie. Generalnie kocioł dość mocno się waha w temperaturze, swojej temperaturze i w temperaturze powrotu. Natomiast bardzo stabilnie podaje temperatury na centralne ogrzewanie i na boiler, czyli CWU. To jest utrzymane przez zawór czterodrogowy z siłownikiem praktycznie na stałym poziomie. No cóż, to by było wszystko. A na koniec jeszcze jako ciekawostka powiem, że no nie jestem jeszcze zbyt dobrze obeznany w tym wszystkim. 6 miesięcy eksploatowałem kocioł i nie zauważyłem, że w tym miejscu jest pokazane, z jaką siłą dmucha, czy z jaką mocą dmucha wentylator. Być może dlatego, że no bardziej skupiłem się na obsłudze tego kotła poprzez aplikację w telefonie i tam to trochę lepiej widać. Tutaj nawet bym się szczerze <laughs> mówiąc nie spodziewał, że przy wskaźniku ilości opału znajdzie się ten parametr. Aha, jeszcze powiem tyle, że mimo tego, że no teraz trochę temperatura spada, za chwilę będzie się to dogrzewać, przełączyło się to na 16 kW. Przy tych ustawieniach temperatura spalin na poziomie 140 stopni to jest na razie maks.
Jest to tryb naprawdę wymagający i trzeba poświęcić mu trochę czasu i obserwacji. Trochę bardziej łagodnym i prostszym trybem jest tryb Ecoal, w którym paliłem 2 miesiące i w zasadzie zero ingerencji, no tylko z czystej ciekawości, może jakieś drobne korekty, ale chyba warto spróbować. Jeszcze pojadę w tym trybie grupowym przez jakiś czas i chciałbym jeszcze w tym okresie zimowym wypróbować, jak to pójdzie ten piecyk i jego parametry w trybie ręcznym, bo jest jeszcze ten trzeci tryb, on się bardzo fajnie sprawdzał latem na dogrzewanie ciepłej wody, ale sprawdzimy, jak to działa. Tutaj robię króciutką wstawkę na zakończenie, żeby pokazać, jak w dość krótkim czasie kocioł ładnie dobija do swoich zadanych obecnie temperatur. Powrót już jest powyżej 50 stopni, za chwilę będzie 60 stopni temperatura nastawy. Myślę, że to będzie widać tu po wentylatorze. Proszę bardzo, już zeszło z pełnej mocy 16 kW i 40% nadmuchu na 12 kW i 37% nadmuchu. Przekroczy tam delikatnie te 60 stopni i się odstawi. Na dość krótki okres czasu, co prawda. I poczeka, aż znowu dostanie, że tak powiem, potrzebę dogrzania, a największą potrzebę ma wtedy, kiedy idzie pompa na wodę do bojlera. Jeszcze tylko na zakończenie powiem, że jak paliłem w trybie Ecoal przy temperaturze na kotle 52 stopnie, miałem zużycie 17 kg na dobę, a może niecałe 17, ale teraz po podwyższeniu tej temperatury do 60 stopni i wymuszeniu temperatury powrotu na 50 stopni, chcąc być uczciwym wobec, że tak powiem, warunków gwarancyjnych, no to jednak zużycie węgla wzrosło. Obecnie jest na poziomie 20 kg na dobę, ale widzę, że po tych nastawach, które obecnie mam zastosowane, delikatnie będzie to spadać. Oczywiście obserwuję to na statystykach na stronie internetowej Ecoal czy esterowniki.pl. Ok, dzięki, na razie.